Napisy Wonder Films. Kino Świat. Agata otwiera drzwi. Przed nią Robert. Przy basenie.
To jest Agata.
Nurkuje na bezdechu i pracuje w ośrodku takim dla chłopaków.
Sesja zdjęciowa.
Here's our rising star.
Robert fotografuje modeli. Wyciąga rękę.
Robert.
Agata nie reaguje.
Agata.
Ale ona taka trochę zespawana jest, nie?
Stary, ona nie widzi.
Razem
Wolałabym, żeby mówił, to jest Agata, ma duże cycki, no ale co zrobi?
wchodzą na imprezę.
Wiesz, jaka jest jedyna rzecz, której sobie do dzisiaj nie umiałam wyobrazić?
Wodzi palcami po wypukłym portrecie.
Siebie.
W mrocznym pokoju.
Czemu jesteś sam?
Przytuleni. Blisko siebie wśród tłumu tańczących. W tunelu idą środkiem ulicy.
Ja się chyba wkręciłam.
Oboje roześmiani. Ona do Agaty.
Dobrze, że jesteś ładna, bo ona lubi ładne rzeczy.
Całują się. Agata chmurna.
Taka ładna, ślepa. Szkoda dziewczyny.
Robert poruszony.
To moje życie.
No dobra, teraz jest fajnie, ale co będzie dalej? Co to jest za pomysł?
On do Roberta.
Pytam cię, czy to jest na serio?
Agata. Biegnie. Ciemność. Razem.
Dziękuję, że mogę być przy tobie sobą.
Wtuleni w siebie. Napis Nasz film o miłości.
Kocham cię!
Agata radosna rozpościera ramiona.
Jest szansa, że będzie widzieć?
Wzburzona rozrzuca rzeczy.
Taka jestem i tego nie zmienię. Możesz wyjść. Naprawdę zrozumiem.
Robert sam miota się. Agata sama płacze. Razem radośni. W samochodzie Agata prowadzi.
Łatwa miłość to żadna miłość.
W pociągu, na ulicy, w pokoju. Wirują. Tytuł ŚWIATŁOCZUŁA. Pod literami znaki alfabetu Braille'a. Agata wiedzie palcami po twarzy Roberta. On przysuwa usta.
Ja chciałam cię tylko dotknąć.
Agata uśmiecha się. Napis od dwudziestego czwartego stycznia w kinach.